Jako odnośnie y, Inspekcja Sanita- Weterynaryjna również posiada, mamy takie główne zadanie jak ochrona zdrowia publicznego. Polega ona na tym, że robimy różne kontrole inspekcyjne od pola do stoła. No tak Unia ładnie to wymyśliła. Robimy monitoringi różnych chorób zakaźnych, zaraźliwych, które przenoszą się, są tylko u ludzi, u, znaczy u zwierząt wywoływane i tylko dotyczą zwierząt, ale gro, jak wiemy, chorób odzwierzęcych to są choroby, które przenoszą się na, na ludzi. W tym roku praktycznie podczas tych naszych monitoringów, tam chyba zostało przedstawione dosyć dokładnie, ile badaliśmy, ile, ale to nie będę o tym opowiadał. W każdym razie od kilku lat na naszym terenie nie notujemy takich chorób zakaźnych, które przenoszą się na ludzi, które występują u krów, na przykład gruźlica, białaczka, bruceloza. Jest już to teren wolny od tych chorób. Zarówno u świń y, robimy badania też, monitoringi y, choroby ołujeszki. Nie jest to jakaś choroba zwalczana z urzędu, ale jest to choroba hodowlana i musimy ją zwalczać ze względu na to, że nie moglibyśmy wyeksportować kilograma tej wieprzowiny za granicę. Oprócz tego to jeszcze też jest taka groźna choroba jak wścieklizna, ale też już od paru ładnych lat choroba ta nie jest notowana i bym powiedział, że jako stan sanitarny odnośnie tych chorób i bezpieczeństwa jest bardzo dobry, bym powiedział nawet. I nie jednak zagrożenia ciągle są. Te choroby mogą w każdej chwili wrócić, a na dzień dzisiejszy to jest, jak każdy wie, ten nieszczęsny y, afrykański pomór świń, który występuje u świń. I ja bym tu chciał przedstawić takie zdjęcie, nie wiem, czy już, o, jest, prawda? Nie, może takie niewyraźne. To znalazłem to zdjęcie w internecie i nie wiem, skąd ono pochodzi, czy z Białorusi, czy z Ukrainy, czy, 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 czy tego, ale to tak się odbywa właśnie zwalczanie tej choroby, gdyby wystąpiła. Jak widzimy, to zwalczanie jest no, prymitywne, ale my też jesteśmy w takiej sytuacji, gdybyśmy wykryli tę chorobę zwalczać, to prawdopodobnie też byśmy musieli w ten sposób postępować, że jak to widzicie, no nie widać tutaj jeszcze u dołu, bo to najpierw jest te kciuki, takie słomy jakieś coś, potem leżą świnie, opony i tak dalej, warstwami są układane. I teraz nie daj Panie Boże, byśmy to, to gdzieś koło wójta któregoś <laughs> zawieźli pod dom i mieli spalać takie ilość te, tych świń. To ja sobie <laughs> tego nie wyobrażam. W ogóle opony i smrod, dym, i no, ale na dzień dzisiejszy faktycznie nie jesteśmy przygotowani mentalnie do zwalczania tych chorób.
Monitorowałem na takich naradach wojewódzkich, że jak mamy to postąpić w tym razie, gdy wystąpi ten pomór, bo on jest. Tutaj piszą, tutaj z internetu piszą, że jeszcze ta choroba jest ona z dwieście kilometrów od granicy występuje, a my już ją mamy dwa lata, prawie trzy lata u nas w naszych granicach, gdzie występuje, to dobrze, i, i, że ona występuje głównie tam w tej Puszczy Białowieskiej, gdzie, gdzie, gdzie tego i ci nasi inspektorzy tam pilnują tego, nie wiem jak oni to robią, w każdym razie ona się tam to utrzymuje, głównie występuje u dzików. Na dzień dzisiejszy, wczoraj bodajże przyszedł taki też, de-, przyszła decyzja, że już mamy osiemdziesiąt jeden stwierdzonych i potwierdzonych tych przypadków tej, tego afrykańskiego pomoru świń. I nie wiem, no nikt, jest to choroba, która występuje praktycznie, już weszła do nas na granicy Unii i, i, i rozprzestrzenić się to nie jest to problem, prawda, tej choroby, ale tak jak piszą jeszcze dzisiaj w tych, na internecie, że ona jeszcze dwieście kilometrów od naszych granic jest, kiedy ona u nas już jest ponad dwa lata i ona się przemieszcza i będzie się przemieszczała, prawda, tylko kiedy ona u nas może wystąpić i trudno powiedzieć, bo to może jeden człowiek przenieść, zabije, załóżmy takie, taki przykład, ustrzeli dzika, zrobi kiełbasy, poczęstuje jeszcze sąsiada, sąsiad mówi, a jakieś niedobre, ma jakąś hodowlę świń, zaniesie, rzuci to, bo to przeważnie tylko jak człowiek nie zje, to świnia zje, prawda? I wtedy, no i mamy gotową chorobę. Tak się działo, prawda, jak y, on, y, w dziewięćdziesiątych latach, jak ten handel między tymi republikami radzieckimi przywozili nam te i kiełbasy, i różne, i, i, i jeździli po wioskach i, y, ci, ci, ci nasi sąsiedzi wieszali na bramę na wsi, wieszali załóżmy na bramę ubrania, tam te swoje swetry i to, co oni handlowali, ale mieli te kiełbasy. Chodziły po święta po, po podwórku, rzucił kawałek tego, tej kiełbasy i już mieliśmy pomór i lataliśmy i zwalczaliśmy. Odnośnie tu bym chciał też monitorować, bo to trzeba by było gdzieś na wyższych szczeblach to, to, to monitorować, bo to, to nie wiem, który to jest osiemnasty wiek, czy, czy, czy który zwalczania takiej, w ten sposób tej choroby, gdzie mamy super firmy, gdzie są produkowane, prawda, mączki kostne, mają odpowiednie sprzęty I w razie stwierdzenia takiej, ta, takiej choroby należałoby właśnie powi- powiadomić taką firmę, by przyjechała specjalistycznym sprzętem, ubili, zawieźli, wywieźli, zutylizowali i by był spokój. A na dzień dzisiejszy to my, jako inspekcja weterynaryjna, jesteśmy rzeźnikami, grabarzami, nie wiadomo czym. I, i, i podejrzewam, że sobie z tym nie poradzimy. Yy.